Hej czołem! Dzisiaj o genialnym pomyśle Amerykanów. Dziadzia Biden wpadł na genialny pomysł, a mianowicie co zrobić, żeby pomóc Ukrainie i wyprowadzić amerykańskie wojsko z Polski? Oczywiście rozwiązanie jest proste. Przekazać patrioty na Ukrainę i w związku z tym, że patrioty przekazaliśmy, to już wojsko amerykańskie nie jest dostatecznie chronione, czyli jest powód do tego, żeby amerykańskie wojsko zawinęło się z Polski. I to jest ciekawe, zwłaszcza w kontekście tego, że na naszej wschodniej granicy jest ciekawie, niebezpiecznie przede wszystkim. Ciekawie, bo niebezpiecznie. I yy, grozi nam jakiś konflikt z Białorusią. I co, Amerykanie teraz chcą się wynosić? Bardzo ciekawe. O tym będziemy dzisiaj mówić i powołamy się oczywiście na, na źródło i postawimy sobie pytanie, czy te patrioty, które Biden chce przekazać na Ukrainę, czy to czasem nie są polskie patrioty, za które zapłaciliśmy? A skoro za nie zapłaciliśmy, to dlaczego te patrioty chronią wojska amerykańskie, a nie wojsko polskie? Bo pewne rzeczy mi się tu nie zgadzają. By, być może oczywiście jestem w błędzie, ale być może nie jestem w błędzie i wcale by mnie to nie zdziwiło, gdyby się okazało na przykład, że yy, Błaszczak zakupił od Amerykanów patrioty, które Amerykanie przywieźli ze sobą do ochrony własnych wojsk. A czym jest system Patriot? Tak, tak pokrótce, to jest system przeciwlotniczy, przeciwrakietowy. A wiemy, że na przykład zdarzały się już nieraz sytuacje, że jakaś rakietka wleciała do Polski i spadła, albo wleciała, polatała, polatała, polatała i wyleciała. Różnica jest taka, że zapisu jak coś wleciało, to ukrywali, a za e, Tuska jak coś wleci, to mówią o tym, że obserwowali, obserwowali, czekali, po co strącać, jeszcze komuś na głowę spadnie, nie? Nie ma sensu interweniować, poczekamy aż wyleci. Bo jak strącimy, to jeszcze komuś na łeb spadnie. A zresztą i tak nie strącimy, bo, bo nie mamy systemów przeciwlotniczych. Ciekawe, nie? Ale za, zanim do tego przejdziemy, to warto zwrócić uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. W kontekście właśnie obrony granicy. To, że y, jeden z naszych żołnierzy niestety poległ na granicy, został zamordowany przez nielegalnego imigranta, bandytę, przeciwnika, wroga.
I co nasi politycy wymyślili? Wymyślili, że właśnie dwunastego czerwca w Sejmie będzie omawiany projekt ustawy o bezpieczeństwie i rzeczywiście był omawiany. Omawiał go, yy, przedstawiał projekt tego, jak poprawić bezpieczeństwo szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, pan Jacek Siewiera. No i co się zadziało w tym Sejmie dwunastego czerwca? No, pustki. Nikt nie jest zainteresowany w Sejmie. I teraz pytanie, na które oczywiście możecie odpowiedzieć w komentarzach. Czy nasi posłowie są aż tak tępi, aż, tak idi- są aż takimi idiotami, że nie przyszli tam, bo i tak by tego nie zrozumieli, po co mają to słuchać? I tak później dostaną wytyczne, jak mają głosować. Są aż tak głupi, że to nie ma sensu nawet się pojawiać i słuchać o tym, co, o tym projekcie ustawy, która ma zapewnić bezpieczeństwo na granicy, która ma dać żołnierzom narzędzia do obrony granicy, do obrony Polski, ale oczywiście pustki. Pan, pan szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, pan Jacek Siewiera, no mówił do kilkunastu posłów. Bardzo ciekawe. Taki jest szacunek dla tego poległego żołnierza ze strony posłów, że mają w dupie to, co ten projekt ustawy zawiera, to, że ca- całe, wszystko jest przeciągane w czasie. Na, nadal żołnierze na granicy nie mają odpowiednich narzędzi, nie są odpowiednio chronieni przez państwo. Ręce po prostu opadają. Brak szacunku kompletny. No bo po co? Po co, po co ma, posłowie mają być w Sejmie? Bardzo ważny projekt ustawy na temat tego, że żołnierz ma być chroniony, ale nie, posłowie oczywiście mają w dupie żołnierza, bo i tak dostaną wytyczne, to po cholerę nam tylu posłów. To niech będzie, nie wiem, stu posłów. No ale muszą się nachapać, wiadomo, nie? Troszkę mnie to wkurza. I, i dobra, wracamy na temat yy, amerykański <laughs> oczywiście, te, na temat patriotów. I tutaj te, jeszcze raz zadam pytanie, może takie. Co Amerykanie robią w Polsce? Czy oni przyjechali się tutaj bawić? Czy oni tu przyjechali na wakacje? Poćwiczyć? Zajmować miejsce naszym żołnierzom na ośrodkach ćwiczeń, na, poli, na, centrum, na, na centrach szkolenia? Bo oczywiście Amerykanie mają pierwszeństwo, nie? Zgodziliśmy się na to, na stacjonowanie tutaj wojsk amerykańskich. I po co oni tu są? Poćwiczyć? Pobawić się? Wynająć pokoje na godziny? Zjeść kebaba?
No bo do czego piję? Piję do tego, że my, Polacy, rząd podjął taką decyzję, że na granicę wyśle wszystkie siły i środki. Zdestabilizuje państwo, zdestabi- zdestabilizuje ochronę obywateli przez policję, bo policję wyśle na granicę. Straż Graniczna oczywiście, no, to jest ich zadanie. Wojsko po co ma się szkolić na poligonach? Jak tam przecież Amerykanie niech się szkolą. A wojsko na granicę. Bez znaczenia, czy ty jesteś, jaką ty masz specjalizację. Logistyków na granicę do roboty wartownika. Kucharzy na granicę. Przeciwlotników na granicę. Do tej samej roboty. Wszyscy to samo będą robić. Zamiast się szkolić na poligonach, to nie. Oni tam, Amerykanie się bawią, a Amerykanie będą się szkolić. To jest nasza wschodnia flanka NATO. Jeszcze raz powtarzam. To jest wschodnia granica Unii Europejskiej. Czyli chyba wspólnie powinniśmy jej bronić. Tam trzeba wysłać Amerykanów. Niech pomagają. Skoro my wszyscy zdestabilizujemy swoje państwo, destabilizujemy szkolenie żołnierzy, wysyłając ich na granicę, gdzie są Amerykanie? Halo, przyjechali tylko na wakacje? No nie. Co się okazuje, że już teraz jest koncepcja wyprowadzenia wojska amerykańskiego z Polski. Bo zaraz sobie zacytujmy, podeprzemy się, nie? Pan Biden, dziadzia Biden, prezydent Ameryki, podjął decyzję, że patrioty, systemy przeciwlotnicze, przeciwrakietowe, które ochraniały wojska amerykańskie, zostaną przerzucone na Ukrainę. A w związku z tym, że teraz jak przerzucą patrioty na Ukrainę, wojska amerykańskie nie będą chronione, no to to jest ryzyko już, to trzeba ich zabierać z powrotem do Ameryki. A nie daj Boże, jeszcze będzie konflikt z, z tym, z Białorusią. To to nie fajnie, żeby tu Amerykanie byli. No ja się pytam, no ta, tak wygląda nasza współpraca z NATO? Tak, takie mamy, no już teraz są dziwne ruchy. A jeżeli rzeczywiście dojdzie do konfliktu, to gdzie jest ten artykuł piąty NATO? Oj, niedobrze, niedobrze, nie wolno atakować Polski. Tak będziemy robić? Tak. Zostanie, zostaniemy oszukani, bo w bardzo złym kierunku to zmierza, zwłaszcza jak się poczyta te doniesienia medialne. Zresztą zacytujmy, zacytujmy Business insider kropka com kropka p l, link do całości artykułu w opisie pod filmem. Prezydent Joe Biden zatwierdził w ubiegłym tygodniu wysłanie Ukrainie kolejnego systemu Patriot. Podał we wtorek New York Times, powołując się na urzędników administracji. System ma zostać przerzucony do Ukrainy z Polski, gdzie został rozmieszczony do ochrony amerykańskich żołnierzy tam stacjonujących. Ciekawe. Amerykanie mają własne systemy, które ich ochraniają, a my własnych systemów, znaczy teoretycznie mamy patrioty, które powinny nas ochraniać. Tylko że jak rakieta by leciała w bazę amerykańską w Polsce, no to systemy Patriot by zadziałały, a jak rakieta leci tutaj, to wlatuje, my ją obserwujemy, czekamy aż wyleci. Bo, bo, nie, bo tak, bo się tłumaczą, nie? Wojskowi się tłumaczą. Nie będziemy do niej strzelać, bo nie daj Boże, jak zestrzelimy, to komuś to na łeb spadnie. <laughs> Fajne tłumaczenie, uwielbiam te tłumaczenia. Gratuluję. Jakoś, jakoś tak z przymrużeniem. No nie, no tak, no nie ma co strzelać, bo jeszcze komuś na łeb spadną okruchy jakieś, y, odłamki z tej rakiety, nie? No, <laughs> super. I teraz jeszcze raz stawiam pytanie, czy te patrioty, które ochraniają wojsko amerykańskie, to są te same patrioty, które kupiliśmy? Bo to, <laughs> bo to już będzie skandal jakiś, że my zapłaciliśmy za patrioty, które ochraniają Amerykanów, które, obsługu, które obsługują Amerykanie i teraz Amerykanie podejmują decyzję, że patrioty, za które zapłaciliśmy, wyślą na Ukrainę. Mam nadzieję, że tak nie jest. Napiszcie do mnie, wytłumaczcie mi, jeżeli ktoś ma jakąś wiedzę na ten temat, ale dzi- bardzo dziwnie to wygląda, nie? Sami zresztą e, powiedzcie. Bardzo dziwnie to wygląda. Czy my mamy swoje patrioty, Amerykanie mają na polskiej ziemi swoje patrioty? Czy po prostu jest zrobiony kolejny wał? Bardzo ciekawe. Także przypomnijmy sobie może, ile mamy patriotów. Powołam się na artykuł gazeta prawna kropka p l. Jest to artykuł z września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Mamy wielką satysfakcję, że wyposażamy Wojsko Polskie w nowoczesną broń. Szczególnie ważne są, szczególnie ważne są umowy na wielowarstwowy system obrony przeciwrakietowej i przeciwlotniczej, mówił minister obrony Mariusz Błaszczak, ówczesny minister obrony, przypominam. Podczas wczorajszego podpisania kontrakt, kontraktu na kolejnych sześć baterii systemu przeciwrakietowego, czyli w dwa tysiące dwudziestym trzecim podpisali kontrakt na kolejne sześć baterii Patriotów. To system, który trafi, który potrafi zestrzelić rakiety przeciwnika w odległości do nawet stu kilometrów. Dostawy mają rozpocząć się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, a zakończyć w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym. Wartość tej umowy to pięćdziesiąt, to czterdzieści do pięćdziesięciu miliardów złotych.
Umowa na dwie pierwsze baterie systemu Patriot w ramach programu Wisła została podpisana w marcu dwa tysiące osiemnastego. Dostawy pierwszej już się zakończyły, drugiej wciąż trwają. Pierwsze dwie baterie mają uzyskać wstępną zdolność operacyjną do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Mamy połowę dwa tysiące dwudziestego czwartego, także jedną baterię teoretycznie mamy. I pytanie, czy to jest ta bateria, którą Biden teraz wysyła na Ukrainę? Czy my zapłaciliśmy za baterię do ochrony wojsk amerykańskich? I teraz Amerykanie wyślą tą baterię na Ukrainę, a sami się wyniosą, bo nie mają ochrony? Bo nie daj Boże jest kryzys na granicy wschodniej i będzie konflikt z Białorusią? Ciekawe. Wszystkie osiem baterii osiągnąć, mają osiągnąć gotowość bojową do dwa tysiące trzydziestego roku. Bardzo to jest ciekawe. Także jeżeli ktoś chce mi to wyjaśnić, jak to działa, czy mamy osobne ba- baterie Patriot polskie i sobie osobne baterie amerykańskie, bo jeżeli nie, no to to jest, to jest kpina jakaś. Oby, oby tak nie było, jak... Znaczy, czy ja się zdziwię, jeżeli tak będzie? Ja się nie zdziwię. Czy wy, wy się zdziwicie? Wy też się pewnie nie zdziwicie. Że my zapłaciliśmy za baterię, a decyzję podejmuje Biden, gdzie te baterie mają być rozstawione. Lecimy dalej. Business Insider, jeszcze raz wracamy do Business Insidera. Jak pisze dziennik New York Times, przypominam, Biden podjął decyzję po serii spotkań na wysokim szczeblu i wewnętrznej debacie na temat tego, jak sprostać potrzebom Ukrainy w sprawie obrony powietrznej bez narażania gotowości bojowej U S A. Nie, no nie można narażać gotowości bojowej U S A. Trzeba tak wspierać Ukrainę, żeby nie narażać gotowości bojowej U S A, ale gotowość bojową Polski to już można narażać. Oczywiście, jak najbardziej. To są nasze frendy z Ameryki. Tak nas traktują. Jesteśmy po prostu kolonią amerykańską. Ostatecznie ustalono, że system zostanie przesunięty z Polski, gdzie, jak twierdzi gazeta, chronił rotacyjne siły amerykańskich żołnierzy, którzy wrócą do Stanów Zjednoczonych. Hmm. Czyli patrioty, tak jak powiedziałem, zostaną przesunięte na Ukrainę, a w związku z tym żołnierze amerykański, amerykańscy wrócą do domu. Zobaczymy, co będzie. To jest bardzo ciekawe. Nie jest jasne, czy chodzi o powrót obecnej zmiany żołnierzy. Pytany o to rzecznik Bezpieczeństwa Narodowego John Kirby odmówił potwierdzenia doniesień.
Czyli Amerykanie mówią prosto: patrioty na Ukrainę, a skoro nie jesteśmy chronieni, to spierdalamy. Jakie to jest amerykańskie! Pięknie. Także robi się gorąco na Białorusi, no to przekażemy patrioty na Ukrainę, a sami spieprzamy, bo, bo jeszcze z Białorusi coś wyjdzie i będzie trzeba tym Polakom jeszcze pomagać, nie, nie daj Boże. No jeszcze raz się pytam, co oni tu robią? Na wakacjach są? Żołnierze polscy, polscy na, na granicę pilnować, a żołnierze amerykańscy centrum szkolenia, strzelanie, taktyka, tralalala, piździ miździ. No przecież my chronimy całej Europy! To jest wschodnia flanka NATO! Gdzie są nasi sojusznicy, żeby nam pomóc? Gdzie są nasi sojusznicy, żeby zapłacić za, za, za ten burdel, co chcą tam postawić? Bardzo ciekawe. New York Times donosi, że głównym problemem dla administracji był wybór, skąd wysłać system na Ukrainę, bo, potrze- bo potrzebują ich między innymi wojska U S A na Bliskim Wschodzie, zaś Pentagon nie chciał przesuwać tych rozmieszczonych w Ameryce. Sprawa ma, ma być przedmiotem rozmów podczas spotkania ministrów obrony NATO w Brukseli w przyszłym tygodniu. Tak, Pentagon nie chciał przesuwać tych patriotów rozmieszczonych w Ameryce. Zobaczcie, jaka logika amerykańska, nie? Amery- Czy w Ameryce jest jakieś zagrożenie? Hmm. No, dużo mniejsze jak w Polsce. Czyli skoro u nas nie ma zagrożenia, to my nie przesuniemy naszych patriotów. A skoro, skoro w Polsce jest zagrożenie, to patrioty z Polski już przesuniemy. Hm, to jest logika amerykańska. To tylko Amerykanie mogą wymyśleć, nie? Bo po co Polsce są patrioty? Jak można im dać na, na, na Ukrainę? No to w, Ukrainie, w Ameryce są oczywiście patrioty potrzebne, bo my musimy być chronieni, mimo że zagrożenie jest o, o wiele mniejsze niż w Polsce. A patrioty z Polski przesuniemy. Mimo że zagrożenie jest... Mimo że, że, że tam rakiety wlatują, wylatują. Se po lata, po lata wyleci, albo nie wyleci, albo spadnie. Fajnie, fajnie, podoba mi się ta, ta amerykańska logika. Będziemy się bawili w, Polsce, w Polsce szkolili, będziemy się umacniali, ale jak coś się dzieje, to będziemy spieprzać. Patrioty na Ukrainę, Amerykanie do domu, Białoruś do Polski. Hm. Czy gdzieś tu jest błąd w rozumowaniu? Nie wiem.
Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że jestem w błędzie oczywiście. Jak dotąd U S A wysłały do Ukrainy jeden system Patriot, podobnie jak Niemcy i Holandia. Kanclerz Niemiec Olaf Scholz zapowiedział jednak wysłanie kolejnego, który trafić ma do Ukrainy do końca czerwca. Waszyngton ma nadzieję, że ogłoszenie to zainspiruje kolejne kraje do podobnych działań, bo obrona powietrzna od dawna należy do najpilniejszych potrzeb Ukrainy. O tym, że U S A prowadzą rozmowy w sprawie przekonania innych krajów do darowania swoich systemów Ukrainie, mówił otwarcie szef Pentagonu Lloyd Austin. Polska ma także bardzo dużą potrzebę, pilną potrzebę obrony przeciwlotniczej. Nam też są potrzebne systemy Patriot. Mam nadzieję, że Amerykanie rzeczywiście na polskiej ziemi mamy, mają swoje patrioty i przekazują swoje patrioty, a my nadal mamy swoje patrioty. Ale wcale bym się nie zdziwił, jeżeli by się okazało, że jakiś dureń przekazał już, już Ukrainie nasze patrioty i po prostu mamy tylko systemy, które będą wykrywać rakietki, będziemy obserwować. Wleciała, wyleciała. A w telewizorni będziemy mówić, że tak, nie możemy ich zestrzelać, bo jeszcze komuś na łeb coś spadnie. Odłamek. Pięknie. Dajcie łapę w górę, komentarz taktyczny, udostępnijcie, subskrybujcie przede wszystkim. A jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, w opisie pod filmem macie różne opcje wsparcia, sklep z koszulkami, kursy online'owe, kursy praktyczne, które cyklicznie, cyklicznie również organizujemy. A na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki, cześć i czołem.